5, 4, 3, 2, 1, go! 6 prawy, do 5 minus lewy, do 6 lewy, do 6 prawy, mostek wzdłuż, 10, 5 lewy szczytem wzdłuż, 10, 6 lewy, do 5 prawy, 20, 4 lewy, 20, 4 prawy może ciąć syf, 50, 4 lewy, 50, pohamuj, 4 prawy przechodzi w 2 prawy, do 3 lewy, 30, szczyt wzdłuż, 40, 4 lewy przytnij, do 6 prawy, do 5 lewy, do 6 prawy, 30, 6 prawy przytnij, 60 i piano 5 prawy, do 5 lewy, do 4 prawy syf, do 4 lewy mega syf, ciąć, 20, 5 prawy, 50, piano 4 lewy, 20, 5 prawy, do 5 lewy, broń Boże nie tnij, 50 i piano 4 prawy przytnij, do 4 lewy, 60, pohamuj, 2 lewy na mostek z uwagą, do 3 prawy za mostem, szczyt śmiało, 20, 6 prawy, 60, 6 lewy, 40, 5 prawy przechodzi w 4 prawy na most, pohamuj do 3 lewy, 80, 4 prawy przytnij, do 4 plus lewy, do 5 prawy może przytnij, 36 prawy, do 5 lewy, do niespiesz 5 prawy podwójny, 20 i z uwagą 5 minus prawy syf, do 6 lewy, do 5 prawy syf, do 4 plus lewy za mostem, 70, późny szczyt pohamuj, 20 i z uwagą 3 lewy z drogi w dół, 30, 5 prawy do za szczytem z uwagą 3 lewy, 20, z uwagą 3 prawy na most do 2 prawy, 50, 5 prawy syf do 5 lewy syfek, 50 i z uwagą 4 lewy syf, broń Boże nie wypuszczaj, do 4 prawy, do 5 lewy piano, przytnij, 70 prostuj, 6 lewy szczytem, 30 i od szczytu wzdłuż 5 minus prawy z uwagą, przytnij, 65 prawy długi, podbija, 20, 4 lewy przytnij, do 4 prawy długi, 20, 4 lewy pod most, syf, 10, 4 lewy przytnij, do 4 prawy, szczyt piano 10 i 4 lewy trzymaj lewej mega syf dziury, 60, 5 lewy, 30, 5 minus lewy ślisko, do 5 prawy.
4 prawy.
Dobra, do 5 lewy, 20 wypierdala i 5 lewy na ogrodzeniu, 60, 6 prawy, 40, 5 prawy, 20, 6 lewy i 23 lewy na główną za opony, 40, 6 lewy zostań, do drogi, 4 minus prawy na znaku, 80, 5 prawy przytnij, do 6 lewy długi, do z uwagą 5 prawy przytnij syf, do 5 lewy przytnij, do 6 prawy przytnij, 80, 6 prawy, 80, pohamuj i 3 prawy może ciąć syf, 20, 4 lewy może ciąć, do 5 prawy, do 4 lewy, 20, 4 lewy przytnij, do 5 prawy, do 5 lewy przytnij, 60 i 4 prawy ślisko, do 4 lewy, do 5 prawy, 60 w górę, szczyt 10 i za szczytem 4 prawy może ciąć bardzo ślisko, 30 i piano 4 lewy mega syf, do 5 lewy, 70, 4 prawy może przytnij, ślisko, 80, 5 prawy, 40 i piano 5 minus prawy do 5 lewy wilu, Szczyt wzdłuż 30 i 4 prawy może ciąć, do 4 lewy ciąć, do 4 prawy ciąć, do 4 lewy ciąć, 40 i piano, 4 lewy. 60 pohamuj, 2 prawy na most z uwagą na półosie. 2 prawy na most z uwagą na półosie. 70. 5 prawy. 60. 5 prawy do 6 lewy. 60. Szczyt śmiało. 50. Od szczytu 5 prawy. 70. 6 prawy do 6 lewy bardzo długi. Przechodzi w 5 lewy na wyjściu. 50. 5 prawy, szczyt śmiało 36 lewy i 45 minus prawy z uwagą może syf. 70, 5 lewy, 150. Do tablicy. Na tablicy 6 prawy, potem 120, 6 lewy, do 6 prawy w miasto, 100 i 5 prawy, do 6 lewy pohamuj 20 i z drogi 2 lewy ciasno na znaku. Z drogi 2 lewy ciasno na znaku z uwagą na półosie. 5 prawy, 10 i nie tnij, 4 lewy, 40, 5 lewy do 6 prawy, 50, 5 prawy do 5 lewy ciasno, 40 pohamuj, 5 prawy do 2 lewy, do 6 prawy, 80, nie spiesz, 5 prawy, 50, 5 lewy, 60, 6 prawy, 70, 5 lewy, do 5 prawy przytnij, może syf, 60, 6 prawy, 60, 5 lewy, do 6 prawy śmiało, długi, 120, szczyt śmiało, 70, 6 prawy, przechodzi w 5 prawy, do 6 lewy, 40, 6 lewy, do 6 prawy, 70, 5 prawy pohamuj, do 4 lewy może ciąć, 60, 5 prawy, do 5 lewy, 50 i z uwagą 5 minus prawy może syf, 60, 5 prawy syfek, 50, 5 minus lewy, do 6 prawy, 64 lewy, 50, szczyt śmiało, 70 i na budynku z uwagą 4 minus prawy. Do 5 prawy. Do 6 lewy. Do 5 prawy. 10 i 5 prawy przytnij syf z uwagą. Do 5 lewy. Do 5 prawy, broń Boże nie tnij. Do odszczytu 5 minus lewy. Do 5 prawy. Do 5 lewy, do 5 minus prawy. Do 5 lewy w górę z drogi. 25 lewy ciąć, 36 prawy, 46 lewy, 26 lewy podwójny, 70 i z uwagą 5 minus prawy przytnij, do 5 lewy. Finish. O, 9:31. U mnie czas.
Było co tutaj robić.
Ładnie było. Przynajmniej ja takie odczucie miałem.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest odczucie, czy to jest kwestia zawieszenia, że ja po prostu nie mogę, wiesz, wstrzelić się.
Mhm. Takie emocje, że prawie kartkę wyrwałem, chłopie.
Ale ręce bolą.